Zgadywankowe.
Programy.
Część pierwsza.
I kudłate.
I łaciate. Pręgowane i skrzydlate, te co skaczą i fruwają, na nasz program zapraszają. Ła, ła, ła. Zgadywankowe
programy.
Część druga.
Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnej odsłonie naszego programu. Dzisiaj pokażę, jak zrobić arcypotrzebną we współczesnym świecie rzecz pana Brodacza. Od czego zaczniemy? Co prawda domu nie zaczyna się budować od dachu, my jednakże możemy to uczynić. Pan Brodacz będzie na pewno potrzebował co? Czoło. Najlepiej, jeżeli to czoło będzie łyse, wtedy wiadomo, że będzie to osobnik inteligentny, gdyż mądrej głowy włos się nie trzyma. Do podczoła, znaczy jeżeli mamy czoło, musi również być podczole. Do tego podczoła będą nam potrzebne ciepłe, mądre, myślące ślepia. Oto one. Jak widać w tej odsłonie, w tej wersji byłyby troszeczkę nijakie, więc zwieńczymy je jeszcze fajnymi, krzaczastymi brewkami. Cóż dalej, jeżeli mamy oczy, tutaj widać taką pustą przestrzeń, tak zwane międzyocze. Na międzyoczu umieścimy nos. Bardzo ważny instrument, bo jak wiadomo, trzeba mieć nosa do interesów i nie tylko, do kichania na przykład. Żeby ten nosek nie czuł się samotny, zapewnimy mu towarzystwo w postaci rumianych policzków. Do tego wszystkiego brakuje nam kwintesencji naszej konstrukcji, a więc brody. Do stworzenia onejże brody będą nam potrzebna już nie tylko masa plastyczna, ale również na przykład sznureczek. Ewentualnie, jeżeli mamy jakąś zaprzyjaźnioną stadninę, możemy użyć naturalnych środków w postaci włosia końskiego. Cóż, żeby brodaczowi nie było zimno, należy go odziać. Najbardziej gustownie myślę, że nasz brodacz będzie wyglądał na przykład w czarnej koszuli. Kolor czarny jest bardzo elegancki, sprawdza się w wielu okazjach.
I cóż, aby nasz brodacz nie był jedynie martwą naturą i okazał się egzemplarzem użytecznym, trzeba do niego jeszcze włożyć bateryjkę, co zrobiłem, no i umieścić gdzieś sprytnie w łącznik, na przykład tutaj.
Brodacz jestem. Zgadywankowe.
Programy.
Część.
Trzecia.
No, właśnie.
Trzecia. Witam. W dzisiejszym programie odsłonię kulisy tragedii, jaka onegdaj rozegrała się w tych oto przepięknych murach piastowskiego zamczyska. A głównymi bohaterami tej tragedii są oto te martwe liście. Wydawać by się mogło, że te liście doczekały w godności jesieni swojego życia i spadły razem z listopadowym wiatrem na ziemię. Nie, tak nie było. Te liście niestety leżały tutaj już w końcówce maja, a stało się to wszystko za sprawą, wydawać by się mogło, zacnego człowieka, który, dowiedziawszy się o arcytrudnym zadaniu, jakiego czeka, postanowił szlifować swe snajperskie umiejętności uznanych na całym świecie trenerów personalnych pracujących właśnie w tej okolicy. Trenerzy, podnosząc poprzeczkę, przywiązywali tarcze do nóg bocianów specjalnie w tym celu sprowadzanych z Afryki. Pracowitość i skuteczność Wilhelma były tak porażające, że przedziurawione jak sito tarcze w niezliczonych ilościach spowodowały efekt kwaśnych deszczy. I tę oto wspomnianą wcześniej katastrofę ekologiczną. Wilhelm jednak okazał się człowiekiem przez duże czy. I w czasie kolejnej wizyty w tej okolicy na łamach Kusznika Piastowskiego przyznał się do błędu.
Mea culpa! Mea maxima culpa! Zgadywankowe.
Programy czwarta.
Część. Dzień dobry, witamy Państwa w kolejnej edycji naszego programu.
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzisiaj opowiemy Państwu o zwierzętach może niezbyt egzotycznych, niezbyt frapujących, ale o zwierzętach, które są dla nas członkami rodziny, prawda, Haniu? Które kochamy właściwie jak własne dzieci.
Tak, tak, Antoni, tak. Dokładnie tak. Szanowni Państwo, i pierwszy nasz podopieczny, Jeremy. Jeremy przywędrował do nas jako taki mały dziczek, zadomowił się w naszym zoo i tak tutaj pozostał. Jest bardzo wesołym, jak widać, ruchliwym zwierzakiem, a jednocześnie spędza czas chodząc luźno między poszczególnymi klatkami. Zawsze jest z nim problem, kiedy wpadnie do słoni, bo wszystko im wyjada.
Drugim z naszych członków rodziny jest bocian o imieniu Tadziu. Jest w naszej rodzinie bardzo, bardzo długo. Pamiętasz może, Haniu, od kiedy dokładnie?
Wiesz co, że nie mogę sobie przypomnieć, ale pamiętam sytuację, kiedy do nas trafił i pamiętam to złamane skrzydełko, ten problem z poruszaniem się w ogóle. Dzisiaj Bociek jest wyleczony, jak widać prezentuje się bardzo dobrze i rzeczywiście jest członkiem naszej rodziny.
Piękny ptak w barwach, naszych barwach narodowych. No, biało-czerwone, piękne ptaszysko. Nie można go nie kochać. Nie można.
Nie ma. A to jeden z naszych nabytków, który od dłuższego czasu nam tutaj towarzyszy w zoo. Młody borsuczek trafił do nas ze złamaną rączką. Udało nam się tą łapkę naprawić. Pamiętasz tą sytuację?
Pamiętam, młody, ale już taki tłuścioszek, prawda? Taki lubi podjeść, lubi, lubi.
Tak, lubi podejść. No jest notorycznie z nim kłopot, ponieważ jest włóczykijem i podobnie jak Jeremiego nie zamykamy go na stałe, ale w związku z tym notorycznie mamy problem z tym, że podżera naszym kotom jedzenie. Szanowni Państwo, to już na dziś wszystko. Dziękujemy Wam bardzo serdecznie za wizytę w naszym zoo i zapraszamy na kolejny program.
Dziękujemy, zapraszamy. Dziękuję, Haniu.
Dziękuję, Antoni. Dziękuję Ci bardzo. Zgadywankowe.
Programy. Cześć.
Część piąta.